Scena jedenasta. Zbyszko, Dulska, Juliasiewiczowa.
Taki terkot, że spać nie można.
Tym lepiej, pójdziesz może do biura.
E. Jak się masz, stara?
Jak się masz, pokrako?
Bardzom zielony?
Cóż to, oświadczasz się dzisiaj?
Także, tylko ten stary, no wiesz, radca będzie znów na mnie zgniłym okiem patrzał, a tam fury kawałków, fury.
Zalegaj, zalegaj.
To nie ja zalegam, ale strony.
Darujesz, moja droga, ale będę ścierać kurze, więc muszę oszczędzać szlafroka.
Ale proszę, niech się ciocia nie krępuje.
To mama naprawdę wyrzuca tę, co się otruła z kamienicy?
A tobie co do tego?
Tak słyszałem, piąte przez dziesiąte. Byłem zbudowany mamusinym serduszkiem. Potem ona mi, bar- mi się bardzo sympatyczna, ta kobieta.
Zupełnie wierzę, szkandalistka.
Zrobiła to z miłości dla męża. To w guście mamy. Miłość małżeńska.
Ach, prawda była z tym mężem. Ja tam w tę miłość nie wierzę. Szumi jedwabiami pod spodem.
Cóż to dowodzi?
To, że nie jest uczciwą kobietą. Dla męża, mój panie, kobieta się nie potrzebuje pod spodem stroić, a takie, co szumią, to...
Siądźże spokojnie, bo i ty szumisz. A zresztą, co do tej z parteru, to ja ręczę, że uczciwa.
A ty skąd wiesz?
Bom się do niej brał i dostałem po nosie.
Mógłbyś też zostawić chociażby lokatorki w spokoju. Usuń się, jak długo będziesz sterczał tu pod piecem. Gdy patrzę na ciebie, to chwilami wierzyć mi się nie chce, że jesteś moim dzieckiem.
No, jeśli mama ma wątpliwości.
Powiadam ci, nie miej nigdy dzieci.
O, my się nie staramy o to.
Nie, ty jesteś wyrodek, ty nie jesteś moim synem.
Jestem, mamciu, jestem niestety i to właśnie cała moja tragedia.
Słyszałaś? Mówi niestety.
Spodziewam się być Dulskim, to katastrofa.
Doprawdy, Zbyszko, nadto sobie pozwalasz.
Daj ty mi spokój.
Żadnej moralności, żadnych zasad.
Żadnego płaszczyka teoretycznego, jak mamcia.
To się na tym skończy, że jeszcze do socjalistów przystanie.
Za głupi jestem na to.
Na socjalistę nie trzeba zdawać egzaminu.
Właśnie, że trzeba i to, i to najtrudniejszy egzamin.
Przed kim?
Przed swoim sumieniem i własną duszą, słodki aniele.
Na socjalistę nie trzeba mieć przede wszystkim Boga w sercu.
Jest... Dawno nie było mowy o Bogu w tym domu.
Scena dwunasta. Zbyszko, Dulska, Juliasiewiczowa, Hanka.
Proszę wielmożnej pani, parasol.
Pozostaw w przedpokoju, a potem idź zamieść pokój. Czy kucharka wróciła?
Już.
Ja tylko na chwileczkę.
Rzeczywiście, ciocia ma rację. Mógłbyś się trochę ustatkować. Wyglądasz jak śmierć angielska.
Ty także ładnie wyglądasz.
Ja? Ja wczoraj z domu nie wychodziłam.
To znaczy, że ja się lumpowałem za domem, a ty w domu.
Jesteś niemożliwy.
Jak kiedy?
Cóż tak patrzysz za Hanką?
Bo mi się podoba.
Sługa?
A cóż to nie kobieta, zaręczam ci, że nawet bardzo.
Wiesz już coś o tym.
Co ci do tego?
Myślałam, że masz gust wykwintniejszy.
Głupia jesteś z twoją kołtuńską estetyką, a zresztą ja jestem jak pianista, gdy zobaczy fortepian, musi zaraz pasaż.
Tak, ale fortepian nie.
Moja droga, każda kobieta to fortepian, tylko trzeba umieć grać. Ach, jaki ja śpiący.
Czego ty po tych knajpach się włóczysz?
A gdzież się będę włóczył? Gdzieś muszę.
Ja na twoim miejscu starałabym się o jaką znajomość. Solidną, no, tyle mężatek, co... Boże.
Dziękuję, mam dość kołtunerii w domu i w samym sobie.
Dlaczego jesteś kołtunem?
Bom się urodził po kołtuńsku, aniele, bo w łonie matki już nim byłem, bo żeby skórę zdarł z siebie, mam tam pod spodem w duszy całą warstwę kołtunerii, której nie wyple- nic wyplenić nie zdołam. Coś taki nowy, taki inny walczy z tym podstawowym, szarpie się, ciska, ale ja wiem, że to do czasu, że ten kołtun rodzinny weźmie mnie za łeb, że przyjdzie czas, gdy ja będę Felicjanem. Będę odbierać, odbierał czynsze, będę no Dulskim, Pradulskim, Oberdulskim, że będę rodził Dulskich, całe legiony Dulskich. Będę miał srebrne wesele i porządny nagrobek, z dala od samobójców. I nie będę zielony, ale nalany tłuszczem i nalany teoriami i będę mówił dużo o Bogu.
Z kołtuństwa można się wyswobodzić.
Nieprawda. Tobie się zdaje, że jesteś wyzwolona, bo masz trochę politury po wierzchu. Ale ty jesteś tylko zrobiona na machoń, jak twoje secesyjne meble i twoje malowane włosy. To jest piętno, pani radczyni, piętno.
Czy ty się uczyłeś grać?
Ja nie znam ani jednej nuty. To tak we mnie coś gra, we mnie tłucze się także coś, ale to się wszystko z czasem zatłucze. E, co tam. Wiesz co? Jesteś wcale, wcale.
Dajże mnie spokój.
Pasaże, moja droga, pasaże.
A wiesz, to ciekawe.
Co takiego?
Ta dziewczyna, gdybyś widział, jak ona na nas popatrzyła. Ja na twoim miejscu.
Ja też, jak będę miał czas.
Nie rozumiesz mnie. Ja bym się właśnie daleko od niej trzymała.
E,
Jest zazdrosna. Będzie ci robić awantury.
to by było kapitalne.
Scena czternasta. Dulska, Juliasiewiczowa.
Straszne rzeczy, straszne. Słyszałaś, jak on mówi? A to najgorsze, że taki zdolny, taki utalentowany. Ta, żeby chciał, to przed nim kariera. No, ale nie chce, nie chce. Zaraz dadzą drugie śniadanie. Nie chce, mówię ci, nie, nie, tylko lumpuje i lumpuje. Jak weźmie te parę reńskich w biurze, tak ginie. I jak to wygląda? Nic, tylko kawiarnie i spódnice. Proszę cię, moja droga.
Dziękuję cioci. On jest jakiś podrażniony, niezadowolniony.
Czy on sam wie, czego chce? Powinien Bogu dziękować. Prosty, zdrów, za twoje. Hanka, idź posprzątaj u panicza.
Kontenta ciocia z Hanki?
Tak sobie.
Niech ją ciocia odprawi.
A to czemu?
Ja coś dostrzegłam.
Kradnie.
Nie, gorzej.
No, no.
Zdaje mi się, że Zbyszko się do niej bierze.
E, to...
Wiem, co mówię. Niech ciocia ją odprawi, póki czas.
Moja kochana, pewnie ci się zdawało. A potem... Wobec tego, co się dzieje, że niby, no rozumiesz, to piwo, co szumi.
A,
Słowem, że rozumiesz.
lepiej w domu.
Ja nie mówię, ale...
A wie ciocia? Może ciocia ma rację? Że wyda. Czy ciocia w tym roku podwyższa?
Spodziewam się, muszę, wszyscy podwyższają. Pokażę ci szpejkleset.
No, no.
Sutereny całe w rumel o dwadzieścia, do sieni wstawię magle.
Ciasno, zęby sobie powybijają.
To mi wszystko jedno, ja tamtędy nigdy nie chodzę. Oba partery po pięć, pierwsze piętro kokocica o dziesięć.
Kokocica? To za mało. Ja bym podwyższyła co najmniej o dwadzieścia.
Tak myślisz?
Naturalnie. Ma pieniądze, lekko jej przychodzą. Niech płaci.
Niech płaci.
Niech płaci.
A więc kokotka o dwadzieścia, radca o dziesięć, drugie piętro.